Dzisiaj będzie dobry dzień, dzisiaj będzie dobry dzień. Przestań już się jeżyć, przeżyj ten świetny dzień. Dzisiaj będzie dobry dzień, dzisiaj będzie dobry dzień. Wysuń nos pod kołdry, dzień dobry, to ja, głos nadziei twej.
Co ty wyprawiasz? Do jasnej cholery! Kompletnie ci odbiło? Dlaczego znowu musiałeś? Jezu, jak ty zioniesz! A brakuje tylko, żeby cię stary zobaczył w tym stanie.
No przesadzasz, mała kawa postawi mnie na nogi.
Tobie nawet cysterna kawy nie pomoże. Dobra, ze swoim życiem rób co chcesz, ale nie masz prawa narażać mojego życia i życia innych ludzi.
No dałbym sobie radę.
Dałbyś sobie radę? A który to już raz, co? Tylko dlatego, że jesteś dobry, pozwalasz sobie na wszystko? Ale kiedyś te ręce, te mogą cię zawieść.
Jaki pan? A Wituś? Ej, stawiasz połówkę. No co, <laughs> nie pamiętasz? No sam chciałeś, żebym ci mówił na ty.
Kiedy?
No, no nie pamiętasz. No wczoraj wieczorem, jak wróciłeś do hotelu, no <laughs> znowu kołowałeś jak Tupolew do zajezdni. No dobrze, że cię nikt nie wiedział. <laughs>
Odprowadzał mnie pan wczoraj... Przepraszam. Yy, odprowadzałeś mnie do pokoju?
Amnezja, biedaczku.
O. Siadaj, przecież nie będziemy tak stali. A, przepraszam. Wizyta starego przyjaciela.
Zawsze jest jakaś okazja. Masz jeszcze przyjaciół.
Nie musisz być złośliwa. Yy, napijesz się kawy?
Tobie przyda się bardziej niż mnie. Przepraszam cię, ale przez chwilę łudziłam się, że z tym skończyłeś.
Najpierw mówił, że źle urządził pogrzeb mamie. Potem, że musi zmienić zawód, bo nie może patrzeć na nici. No wiesz, był krawcem. Potem potłukł wszystkie lustra w domu, bo nie mógł patrzeć na swoją gębę. A na koniec to już nic, tylko tańczył. Woda rozumu przestawiła. Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że kiedy on tańczył, Ja mogłem się uczyć.
Przestań się oszukiwać! Gdyby ci naprawdę zależało, zrobiłbyś wszystko, żeby je zobaczyć! Ile razy jestem...
To ty ustalałaś daty naszych spotkań.
Wiktor, ile razy jestem z dziewczynkami w centrum zawsze! Zawsze przedłużają spacer po Marienplatz, bo mają nadzieję, że zobaczą pilotów polskiego lotu. Że może zobaczą ciebie!
A ja lubiłem grać, jak wypiłem. Lubiłem grać po pijanemu, po trzeźwemu to nie. Te gry mnie wciągały. Często kończyłem nad ranem.
Dobra, hamuj! Pięknie, młody, pięknie, hamuj! Dobra, trzymaj w osi, zatrzymasz się w osi, zaraz się wezmą na hol.
Zatrzymałem się! Zatrzymałem się, kapitanie! Wiktoria!
Gratuluję, młody, jesteś w domu.
Dzięki, kapitanie. Jestem z pana dumny. Jest pan rzeczywiście najlepszy. Uff, chyba się dzisiaj upiję.
A ja...